Konie ruszyły. Ładnie złapał start Eryn i on poprowadził. A w tej chwili ostatni galopuje Milan. Na razie nie złapał kontaktu z czołówką. Eryn na drugiej pozycji galopuje Perys. Eryn, Perys, w czołówce jest także Grekus, to jest pierwsza trójka. Za nimi Karla Al Khalediah, piąty w tej chwili jest Perton i stawkę zamyka Milan. Do celownika jeszcze mają tysiąc czterysta metrów. Nadal zdecydowanie Eryn. Na drugiej pozycji galopuje Perys, na trzeciej Grekus. To są trzy pierwsze konie. Na czwartym miejscu na razie jest Karla Al Khalediah, piąty Perton i stawkę zamyka Milan. Na razie te dwa pierwsze konie blisko siebie, to znaczy Eryn z Perysem. Na trzeciej pozycji galopuje Grekus, czwarta jest Karla Al Khalediah, piąty Perton i w niewielkim odstępie Milan. Są mniej więcej w połowie zakrętu. W czołówce na razie tam się nic nie zmienia, bo łeb w łeb galopują dwa konie. Eryn z Perysem. Eryn z Perysem. Za nimi potem jest blisko Grekus, jest tam Karla Al Khalediah, Perton i ostatni w odstępie cały czas galopujący za stawką Milan. Przed wyjściem na prostą Erys i Perys. Eryn i Perys, przepraszam. Eryn wyprowadza przy wewnętrznej, próbuje zaatakować go Perys i tam jeszcze polem finiszuje Grekus i tam Karla Al Khalediah także podjęła finisz. Walka kilku koni, to jest do celownika jeszcze trzysta metrów. Przy kanacie galopuje Eryn, ale mocno jest tutaj atakowany z pola przez Grekusa. I Grekus obejmuje prowadzenie. Grekus, Eperyn i na trzeciej pozycji, cio-, e, e, przepraszam, cały czas prowadzi tutaj Grekus, na drugiej pozycji Eryn, Grekus, Eryn, na trzeciej Perys. W tej kolejności kończą, czwarta jest Karla Al Khalediah, piąty Perton i stawkę zamyka w niewielkim odstępie Milan.